Patrząc na to urządzenie, nie sposób nie zapytać, czy to jest jakiś gadżet, czy jest jeszcze to może projektor, a może tak właśnie będą wyglądały telewizory przyszłości, które możecie wziąć do ręki i przenieść do dowolnego pomieszczenia, czy w ogóle zabrać go ze sobą do na przykład nowego mieszkania. A tak naprawdę wydaje mi się, że Samsung, tworząc ten sprzęt, połączył te wszystkie trzy wcześniej wymienione przeze mnie urządzenia i stworzył właśnie swój projektor Freestyle. To jest urządzenie kosmiczne i to Wam już mogę powiedzieć po w zasadzie kilkunastu dniach obcowania z tym sprzętem. A dlaczego tak uważam i kto powinien go kupić, o tym będzie w dzisiejszym filmie. A partnerem dzisiejszego materiału jest sklep media expert kropka p l, w którym między innymi możecie nabyć właśnie ten najnowszy projektor i trwa tam właśnie też akcja promocyjna, dzięki której będziecie mogli w zestawie otrzymać gratisy. Także jeśli będziecie zainteresowani na przykład tym projektorem, to zapraszam Was do opisu tego filmu, tam na Was czekają linki. Natomiast jeśli już chodzi o sam projektor, powiem Wam, że jak wyciągnąłem go z kartonu, to naprawdę byłem w szoku, że coś takiego stworzono. Ja widziałem na wcześniejszych zdjęciach z targów, na przykład na których on był prezentowany premierowo, że te urządzenie zostało stworzone, no i faktycznie kosmicznie wygląda, ale dopiero jak wziąłem go w rękę, to zobaczyłem, że faktycznie im coś takiego udało się stworzyć, ze względu na to, że chyba można śmiało powiedzieć, że Samsung tym urządzeniem rewolucjonizuje rynek. Oczywiście, jak się przekonacie w późniejszej części tego materiału, oprócz licznych zalet ten sprzęt ma też kilka ograniczeń. Samsung musiał tutaj siłą rzeczy iść na kilka kompromisów, ale generalnie śmiało można powiedzieć, że to urządzenie rewolucjonizuje rynek, no bo tak naprawdę tak wcześniej w ogóle nie wyglądały projektory, czy nawet jakieś mini projektory, które można było chować do kieszeni i iść z nim na przykład na jakieś biznesowe spotkanie. Tutaj można powiedzieć, że Samsung tak naprawdę zmienia reguły gry i mówi: tak od dzisiaj będą wyglądały projektory, które możecie sobie podłączyć w dowolnym miejscu w domu, w ogrodzie, na wakacjach i transportować je bez problemu, a także łączyć się ze światem, czy oglądać jakieś treści bez łączenia milionów kabli, czy łączenia się z jakimiś laptopami i tak dalej, ze względu na to, że to wszystko jest tutaj wbudowane w oparte o system Tizen. Natomiast od początku, jak widzicie, to urządzenie jest naprawdę bardzo, bardzo małe, ze względu na to, że tak naprawdę ono jest wielkości mojej dłoni i waży niecały kilogram, więc jak się słusznie domyślacie, można je w mega, mega komfortowy sposób przenosić, transportować, whatever. Ja już tutaj nawet nie mówię o tym, że ja sobie pójdę ze studia do innego pokoju, czy zejdę na dół i tam sobie na przykład obejrzę jakiś meczyk na dworze, ale chodzi mi po prostu o to, że na przykład zmieniacie mieszkanie i nie musicie ściągać stucalowego telewizora, a nie mówię o tym bez przypadku, ze względu na to, że ten projektor może, zachowując swoją fajną jakość, tworzyć nam obraz właśnie o takiej przekątnej, ale generalnie właśnie tutaj największym jakby komfortem, zaletą tego urządzenia jest ta jego mobilność. W praktyce to wygląda tak, że stawiacie go na stopkę, podłączacie za pomocą Kabla U S B typu C. Co ciekawe, a raczej co to jest wadą według mnie, ten kabel nie może transmitować obrazu, w związku z tym jeśli chcecie coś stricte puścić po kablu na ten projektor, to musicie użyć kabla H D M I w wersji mini. Natomiast tak naprawdę to jest w większości przypadków zbyteczne dla normalnych użytkowników, można powiedzieć, i przynajmniej ja to też tak testowałem, ze względu na to, że wystarczy skonfigurować sobie ten projektor, to trwa kilka minut, a następnie podpiąć się na przykład do Wi-Fi i obejrzeć sobie, nie wiem, Netflixa albo YouTube'a, albo cokolwiek, jeśli chodzi o dane aplikacje, które będą właśnie dostępne w tym systemie. Czyli tak naprawdę podpinacie tylko to źródło zasilania, włączacie na pilocie konkretne jakby źródło danego filmu, cokolwiek i od razu możecie sobie puścić i oglądać to. I to tak naprawdę według mnie wywraca sobie całe reguły gry, które dotychczas obowiązywały na rynku tych projektorów, nawet tych mini projektorów, które też miałem okazję kiedyś testować. Jakbyśmy się uparli, to teoretycznie można podłączyć nawet ten rzutnik, projektor do powerbanka i wtedy możecie sobie no, w dowolnym miejscu w podróży obejrzeć na przykład nowy odcinek ulubionego serialu albo pooglądać jakiś meczyk, jak złapał was w trasie. Wystarczy przy tym urządzeniu znaleźć kawałek prostej ściany, najlepiej większej ściany, na której będzie wyświetlony ten obraz i resztą już zajmie się sam ten sprzęt, bo sam ten projektor wyostrzy nam ten obraz i odpowiednio go skalibruje, jeśli tak można powiedzieć. Nie będziecie mieli żadnych nierówności i tak dalej, mówiąc w skrócie. Także to naprawdę budzi respekt, sposób jakby łatwości konfiguracji tego urządzenia i to, ile to trwa od momentu wyciągnięcia sobie go choćby właśnie z takiej torby, jakiegoś futerały do momentu, w którym odpalicie sobie wasz ulubiony film. Natomiast oczywiście na wyświetlaniu takich treści typu film i tak dalej nie kończy się, ze względu na to, że tutaj Samsung przygotował fajne bajery, które <laughs> można sobie rzucić na ścianę, na przykład prezentując jakiś neon, albo na przykład kominek, albo zdjęcie, dzięki czemu możecie sobie urozmaicić ścianę, która jest w waszym mieszkaniu. Dodatkowo po nałożeniu nakładki, która jest w zestawie, możecie zrobić sobie po prostu z tego projektora lampę, taką nowoczesną lampę, która doświetlać wam będzie na przykład pokój. W związku z tym ten sprzęt aspiruje w stu procentach przez to też do miana gadżetu. Natomiast mówiąc o samym tym urządzeniu, warto też powiedzieć, że oprócz tego, że będziecie widzieć daną treść, będziecie oczywiście ją słyszeć, ze względu na to, że tutaj jest zamontowany, wbudowany w zasadzie dość pokaźny głośnik, który naprawdę jest wam w stanie wystarczyć. Okej, tutaj nie będzie rewelacyjnych wrażeń, jeśli chodzi o audio, ale naprawdę komfort tego, że nie musicie podpinać dodatkowego zestawu i tak dalej, przemawia za tym, żeby jednak z niego korzystać, bo wydaje mi się, że jest na tyle akceptowalny, zarówno te tony niskie, jak i średnie wypadają tu całkiem nieźle, że spokojnie jakby można się do niego przyzwyczaić. Tutaj naprawdę w przypadku tego dźwięku można śmiało powiedzieć, że jest czysty, nic nam tutaj nie szumi i jest naprawdę przyjemny do takiego codziennego obcowania, więc na to naprawdę nie powinniście narzekać. No a do tego tym wszystkim sterujecie w sympatyczny sposób z poziomu tego pilota. Oczywiście tutaj nawigujecie też po całym systemie Tizen, który jest tutaj wbudowany, w związku z tym tutaj macie jakby w stu procentach takie opcje ze Smart T V, więc nie musicie przypinać żadnej nakładki, takiego dodatkowego sticka, który ma być właśnie takim zapewnieniem tych wszystkich multimedialnych opcji, tylko wszystko jest tutaj wbudowane i za pomocą właśnie tego małego pilota tym wszystkim sterujecie. Jedyne co, czego mi brakuje, to to, że nie, że szybko się rozładowuje ten pilot, ale że nie można go nigdzie tutaj umieścić i trzeba zawsze o nim po prostu pamiętać, żeby go wziąć, bo no nie przykleja nam się tutaj nigdzie, nie ma żadnego magnesu, więc jeśli nie będziecie o tym pamiętać, a będziecie na przykład szybko wychodzić, to mogę założyć się, że niestety czasami zapomnicie po prostu go wziąć. Natomiast jeśli już chodzi o samą jakość wyświetlanych treści, tak jak Wam mówiłem, Samsung tutaj mówi o tym, że można sobie wyświetlić obraz od trzydziestu do nawet stu cali. Generalnie dla mnie było trochę ciężko znaleźć aż tak dużą ścianę, ale udało mi się, ze względu na to, że chciałem w miarę ciemnym miejscu wyświetlać różnego rodzaju te treści. No bo właśnie, tutaj Samsung musiał iść na pewne ograniczenia. Po pierwsze, tutaj ten obraz jest, można powiedzieć, tylko Full H D. Nie mamy niestety cztery K, w związku z tym, jeśli zależy Wam na super dobrej jakości, no to niestety w przypadku tego projektora tego nie uświadczycie. Natomiast te Full H D i tak myślę, że w większości przypadków Wam spokojnie wystarczy, no bo umówmy się, jeśli nie potraktujecie tego jako taki stuprocentowy telewizor, który, albo inaczej, urządzenie, które ma w stu procentach Wam zastąpić telewizor, w którym macie się też ekscytować samą jakością tego obrazu, to naprawdę będzie ok, zwłaszcza na jakichś imprezach, eventach, gdzie chcecie na przykład gdzieś w tle to puścić albo puścić sobie jakiś mecz na ogrodzie, to tutaj moim zdaniem nie będziecie mieć zastrzeżeń. Natomiast ta druga kwestia, o której powiedziałem na początku, że szukałem ciemnego pomieszczenia, bo niestety tutaj ten projektor nie jest zbyt jasny, co przekłada się na to, że bez zasłonięcia zasłon albo spuszczenia jakichś rolet, jakichś żaluzji raczej się nie obędzie i w innych warunkach nie będziecie w stanie w komfortowy sposób sobie oglądać tego filmu. Natomiast jak to ogarniecie pod tym kątem, to tak jak Wam mówię, powinniście i tak być z tej jakości zadowoleni. Ale też podkreślam, nie jest to idealny obraz, tutaj nie ma korekcji kolorów, nie ma rozdzielczości cztery K. Samsung musiał w tym urządzeniu, albo inaczej, poszedł po prostu na pewne kompromisy, no i finalnie wyszło po prostu takie urządzenie o takich parametrach. No i oczywiście również świetnie ten projektor sprawdzi się przy graniu na przykład przy podłączonej konsoli. Wystarczy, kupicie sobie kabel H D M I do mini H D M I i będziecie mogli pykać w ulubioną grę. Także również pod kątem rozgrywki, czy mówiąc wprost grania na przykład ze znajomymi na imprezie w jakąś FIFA albo inną strzelankę, naprawdę kapitalnie sprawdzi się ten sprzęt. No i finalnie dochodzimy do ceny tego urządzenia, bo wynosi ona w sklepie media expert kropka p l cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj oczywiście jeszcze mamy tą akcję promocyjną, więc możecie go kupić z tymi gratisami. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Na pewno jeśli potraktujecie to jako ultra przenośny projektor, który bierzecie w ramach jakby tego, że spakujecie sobie go do dowolnej torby i idziecie gdzieś tam w świat, czy przenosicie go w dowolne miejsce i od razu puszczacie z niego co chcecie, nic nie musicie podłączać, bo wszystko działa w oparciu o Bluetooth albo Wi-Fi, albo możecie sobie po prostu na przykład za pomocą AirPlaya dwójki przerzucać obraz od razu z telefonu, na przykład iPhone'a, na to urządzenie, no to wydaje się być to sensowną ceną, ale oczywiście jeśli odniesiecie się do innych telewizorów, jak sobie przejrzycie na przykład Media Expert i zobaczycie w tej cenie jakie są telewizory, tutaj część osób na pewno powie, że w tej cenie będzie mogła dostać jakiś na przykład telewizor O L E D ze sprawdzoną jakby jakością. Tutaj do głowy mi też przychodzi ostatnio testowany przeze mnie L G C jeden, który śmiało już kosztuje poniżej pięciu tysięcy za nawet pięćdziesiąt pięć cali. W związku z tym niektórym do głowy oczywiście mogą przyjść takie porównania. Ciężko jest porównywać jeden do jeden oba te urządzenia, ale ciężko też z drugiej strony nie odnieść wrażenia, że tak mogą wyglądać telewizory przyszłości. Jeśli tutaj jakość i jasność tego projektora w znaczący sposób się polepszy, to tak naprawdę może za jakiś czas, za dobre kilka lat, zniknąć potrzeba kupowania drogich telewizorów, dużych telewizorów, z którymi później jest ciężko na przykład cokolwiek zrobić w kontekście przeprowadzki i tak dalej. To urządzenie bierzecie i ono tak naprawdę ma wszystko wbudowane, a można je spakować do dowolnej torby, czy nawet wziąć w ręce i sobie gdzieś pójść. Tak jak Wam mówiłem, on jest mały, lekki, przenośny po prostu, a dodatkowo macie możliwość doposażenia go w specjalny case, który akurat w promocji z MediaExpert dostajecie gratis, a także na rynku ma pojawić się specjalny, dedykowany powerbank oraz osłonka, która pozwoli spersonalizować urządzenie i zmienić na przykład jego kolor na inny. W związku z tym zdecydowanie tutaj nie można mówić o standardowym projektorze, tylko w zasadzie o takim urządzeniu multimedialnym, które z jednej strony będziecie mogli normalnie używać w domu, ale też z drugiej strony w łatwy sposób weźmiecie je w plener i to jest jedna z najlepszych cech tak naprawdę tego sprzętu. Także właśnie pod tym kątem wydaje mi się, że jest to rewelacyjna sprawa. Jeśli często się przeprowadzacie albo chcecie kupić na przykład taki projektor dziecku, albo nie wiem, idziecie gdzieś na studia i wiecie, że będziecie musieli zmieniać często wasze lokum, to wydaje mi się, że taka opcja jest kapitalna i sobie na niej pogracie i pooglądacie różne treści, jakieś mecze i tak dalej, a z drugiej strony nie będziecie musieli niczego tak naprawdę więcej do tego urządzenia podpinać, wszystkim w prosty sposób sterujecie, ale oczywiście za jakość i samą taką nowinkę technologiczną trzeba zapłacić, no i w tym przypadku nie mało. Także gdybyście byli zainteresowani, to oczywiście możecie to urządzenie wraz z gratisami nabyć w sklepie media expert kropka p l, który był dzisiaj partnerem tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Myślę, że kwestię tego urządzenia też poruszę w filmie o najlepszych gadżetach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i też wydaje mi się, że to urządzenie ma duże szanse, aby wygrać ten mój plebiscyt. Także trzymajcie się, cześć!